Cześć, tu Andrzej z witryny Świat Ducha. Dzisiejszy temat: wpływ narcyza na ofiarę. Zrobiłem taką tabelkę, w której z lewej strony jest postawa narcystycznego człowieka, a z lewej, z prawej strony jest to, jak ofiara, jak osoba wrażliwa, współczująca się czuje przy narcyzie. I powiem wam, że ostatnio robiłem taki filmik na temat odpowiedzi stresowej i pierwsze co to opowiedziałem o tym, jak ludzie wyrażają odpowiedź stresową typu walcz poprzez pobudzenie, agresję, arogancję. I mnie samego to tak wkręciło, tak mnie to po prostu zmaltretowało, że mówię, przecież jest druga strona. Przecież jest ta ofiara, ta, ten ktoś drugi, kto odczuwa. To nie jest tak, że jest tylko jedna strona. Właśnie agresor by chciał, żeby była widoczna tylko jego strona, żeby on się liczył. <clears throat> Natomiast jest tak, że ten agresor ma swoich, swój wianeczek taki osób, które są wokoło niego. No i nierzadko właśnie to te osoby przeżywają, tak jak tutaj napisałem, zaniepokojenie, przestrach, przerażenie, wątpliwości, poczucie przygniecenia, chęć walki o swoje, bunt, poczucie braku sprawczości i tak dalej. Także tutaj chciałbym dzisiaj powiedzieć Wam, jak to rozpoznaję. Narcyz. Dla mnie jest to człowiek, tak jak nie, niektórzy mówią, że to jest toksyk, to jest osoba toksyczna, to znaczy Że wokoło niej środowisko jest zaburzone. Natomiast jest zaburzone w pewien specyficzny sposób. Toksyny, środki toksyczne są to środki trujące. I taka osoba energetycznie truje, zatruwa środowisko. Dlaczego tak robi? Dlatego, że jest obszar duchowości, że żyjemy także w obszarze duchowym. I wokoło takiego człowieka jest naprawdę spory obszar zatrutej przestrzeni. Tego nie widać, natomiast ja osobiście to mocno czuję. Być może dlatego, że byłem uwrażliwiony na to w dzieciństwie, jako że miałem matkę alkoholiczkę i tam w niej siedziały dwa symbionty. Symbionty to oczywiście takie wtyczki z ciemnej strony duchowej. I z powodu tego w takiej osobie wytwarzane jest pole, ciemne pole tych istot, które zstępują od wyższych wibracji do niższych, od czystszych do bardziej zabrudzonych, do tych nieczystych. Można powiedzieć, że to są upadłe anioły albo ich, jakby to powiedzieć, manifestacje tych aniołów, tak? Kiedyś, dawno temu, dawno, już dawno, było tak, że mówiono o tym, że w kimś siedzi diabeł, albo że ktoś ma diabła za pazuchą. Obecnie oczywiście za pomocą politycznej poprawności usunięto ze słownika te słowa, że jest ktoś opętany, że jest diabeł, tak? I no na, naprawdę już rzadko, dawno nie, nie słyszałem nawet jak u, u, u księży, czy u pastorów, czy w kościele, że, że tam ktoś kogoś diabłem straszy, tak? No bo ty by powiedzieli, to średniowiecze, to, to jest po prostu idiota, że tak mówi, nie? Że to w dzisiejszych czasach to wszystko jest takie, takie poprawne, takie coś. Natomiast żyjemy w świecie, w którym zwyciężyła Zwyciężył sposób widzenia oświeceniowy, czyli taki, który nie widzi duchowości. Tam były oczywiście przyczyny, dlaczego yy, zaprzestano chęci widzenia tego. Oczywiście religie nagrzały, tak namieszały mocno, że trzeźwi, mądrzy ludzie myślący stwierdzili, że, że to są bzdury, co te religie proponują, i zaczęli szukać podstaw, na jakim, na jakich mogliby w ogóle egzystować. No dobrze. Natomiast jak, jak tutaj tego narcyza, te, tego toksyka zobaczyć? Ja mam takiego jednego znajomego, który, no, z którym się chcąc nie chcąc widzę, chociaż go nie lubię. Nie lubię go. Dlaczego? Chodzi wzburzony. Ma w sobie ogrom nieharmonijności, nieharmonijnych energii. Mogę powiedzieć, że ma krokodyla atmanicznego. Jest jedne, jednego z najwyższych krokodyli. To, to jest naprawdę coś ba, bardzo, przepraszam, bardzo wysokiego. I ten symbiont, te ciemne siły w nim pobudzają go. On chodzi cały czas tak, jakby drżał wewnętrznie, tak jakby go coś po prostu wewnętrznie skrobało od, od środka, tak jakby nie mógł ustać na miejscu, jak to się mówi. Cały czas jakby był pobudzony. To daje też taką arogancję, te, te ciemne siły od wewnątrz dają taką arogancję w nim, takie przekonanie o jego słuszności i, co mówię, ważne, nieugodowość, aktywna nieugodowość. Tam jest takie specjalne słowo po angielsku na tą nieugodowość, ale po polsku jest też bardzo dobrze, że jest ta nieugodowość tak nazwana. I co? Jak to działa? Osoby zwykłe, normalne, wrażliwe, kiedy znajdują się w jego polu, czują zaniepokojenie, przestrach, przerażenie, No oczywiście nie, niekoniecznie w takim wymiarze. Dlaczego? Dlatego, że ten narcyz się potrafi ładnie uśmiechać, potrafi sprawiać wrażenie, że ma dobre intencje, chce dla wszystkich dobra, chce pomagać. Tak, z zewnątrz, z zewnątrz chce pomagać. To jest właśnie oszustwo, bo ci ludzie zewnętrznie wydają się być pomocni. Zewnętrznie wydają się, że będą wspierać ciebie czy kogoś, natomiast energetycznie, wewnętrznie już nie wspierają. Już wyraża się podła natura symbionta. Ciemni pokazują po prostu pazury, jak już ze- zewnętrznie potrafią pomóc, natomiast wewnętrznie ileś razy mocniej będą atakować, bo od razu chcą sobie wziąć jakby yy, zapłatę. Z- <clears throat> Uważają, że jeżeli coś pomogą w jednym obszarze, to w drugim mogą sobie za to wziąć swoją zapłatę. I osoba będąca w zasięgu takiego toksyka, takiego narcyza, może czuć zaniepokojenie, że coś się dzieje nie tak. Może czuć przestrach. Im bardziej czuje się wewnętrznie upewniona, im bardziej czuje swoje energie, swoje emocje, im bardziej taka osoba yy, wrażliwa przykłada prawdę, przykłada ważność do swoich przeżyć, tym bardziej może czuć przestrach, bo coś się dzieje nie tak. Z zewnątrz tamten gościu chce pomóc, ale już wewnętrznie można odczuwać jego wściekłość, można jego arogancję i ataki tych ciemnych sił można odczuć. I można się czuć nieprzyjemnie, ponieważ tamten będzie nachalny, będzie agresywny, będzie narzucający się. I można czuć się zalanym, podległym pod toksyczną osobę, pod symbionta.
To nic przyjemnego. Nic przyjemnego i to się czuje. To się czuje. Tyle, że tak jak mówię, dzięki politycznej poprawności nic nie wolno powiedzieć, no bo właściwie no, no co on ci zrobił? Nic ci nie zrobił. On po prostu tak ma, on ma takie, takie przeżycia. No co ty, co ty, nie? Oczywiście. Generalnie to jest tak, że ta polityczna poprawność dąży do tego, żeby nie pokazać, nie nazwać, nie zobaczyć tej ciemnej siły, żeby ciemni nadal mogli sobie egzystować. Tak? A my tutaj jesteśmy tacy w porządku, jesteśmy tacy poprawni politycznie, super, nikogo nie, nie będziemy dotykać, tak, naszymi uwagami. Tyle, że polityczna poprawność po, yy, działa na zasadzie nierównomierności. Nie, nie jest to równomierne. Agresja osób z ciemnymi wstawkami, z ciemnymi wzorcami, z symbiontami jest potężniejsza ileś razy od tego ponoć spokoju, którym mamy emanować, który mamy wobec tych agresorów ten spokój pokazać, ten spokój emanować, tak? Akceptować tamtą stronę. No niestety często jest tak, że taka zwykła osoba, nie, niewytrenowana w, w duchowych działaniach, w, w ustaleniach postaw duchowych, nie jest w stanie sama z siebie być na tyle spokojna. Tam naprawdę potrzeba dosyć dużej dawki świadomości i odpowiedniego ustawienia tak zwanego, można powiedzieć, punktu zboru, gdzie ja jestem, gdzie jest moja dusza w stosunku do mojego rdzenia energetycznego. Jeżeli moja dusza wysunę, wysuwa się z mojego rdzenia energetycznego, a często właśnie ku ciemnym się wysuwa dusza, bo, bo tak tamci są atrakcyjni, to my możemy sobie tak na głowę trenować tą polityczną poprawność, możemy sobie trenować tak na głowę i na intelekt akceptację tamtego agresywnego yy, gnoja, tak, czy jak to <laughs> mówiłem w jednym artykule.
Bo tam jest gnój. W środku te, tej osoby nie ma harmonii, nie ma spokoju. Ta dusza tamtego człowieka gnije i dlatego nazywam to gnojem. Tak? Zresztą jest takie ładne powiedzenie po polsku, ty gnoju, tak? Oczywiście no jest to poniżające, nie mówię, żebyście to używali. Chodzi o opis, że tam to gnije, to w środku jego gnije. On sam się z sobą męczy. Dobrze. Druga postawa tego człowieka opanowane, opanowanego przez ciemnych, promowanie swojej wersji, promowanie swojego podejścia, swojej wersji świata. Tylko on czy ona ma rację w jej czy w jego własnych oczach. Czyli egoizm i wyśmiewanie drugiej strony, wyśmiewanie tego, jak, jak ktoś się zachowuje, nieprzyjmowanie tamtej drugiej strony i argumentów, przeżyć tej drugiej osoby, nieprzyjmowanie uczuć do wiadomości, że, że temu komuś jest na przykład ciężko, trudno, że ma, ma ciężki czas, ocenianie tej drugiej osoby, gaslighting. To wszystko jest znowu aktywną nieugodowością. Aktywną, to znaczy nie tylko jest to taka nieugodowość, eh, a to masz coś innego. Nie. Ten człowiek aktywnie dąży do tego, żeby podporządkować i ustalić przeżycia tamtej drugiej strony według swoich własnych. I tutaj macie, co ofiara będzie odczuwała, będzie wątpiła w, w swoje przeżycia. Będzie miała poczucie przygniecenia, bo tamten będzie się narzucał. Ty taki, czemu ty tak przeżywasz? Przecież to jest durne. Ty, ty po prostu nie masz, nie masz yy, świadomości, że, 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 że sobie sam, sam, sam siebie krzywdzisz takimi przeżyciami. No może i krzywdzę, ale mam ku temu powody. Tak? Takie prostackie doprowadzanie do podporządkowania się jakimś, jakimś wyobrażonym, ponoć poprawnym doznaniom, no to jest właśnie to, co narcyzi bardzo lubią, bo to on ma mieć rację.
Czyli ofiara może czuć wątpliwości, bo spotyka się z nieżyczliwością, z nieakceptacją. Szczególnie u dzieci. Dziecko potrzebuje mieć w, dla swoich przeżyć aprobatę wręcz. Tak mówi, tak trzeba było powiedzieć do dziecka. Tak, to co przeżywasz, to jest naturalne, dobre, mimo tego, że może być dosyć trudne, ale to jest dobre, co przeżywasz, bo ciało ci nie kłamie, że ci nie kłamią uczucia, odczucia. Tak? Ofiara może prze, przeżywać wątpienie w siebie, no bo jak tamten y, y, zarzuca jej błędy poznawcze, błędy przeżyciowe, tak? No nie, no to przecież tak to, tak przeżywać to tylko idiota potrafi, tak ci narcyz powie. Ofiara czuje brak wsparcia, poczucie przygniecenia, zwłaszcza że energie osób narcystycznych są bardzo często bardzo, bardzo mocne. Tutaj akurat mam z tym krokodylem atmanicznym już totalnie, po prostu to już jest naprawdę bardzo silny i jego zasięg jest na dziesiątki metrów. Jak, jak ja po prostu jestem dziesiątki metrów od tego człowieka, to już czuję, że coś mnie bierze, już czuję nie, się zaburzony, tak? Tak jakby mi ktoś dywan spod, spod nóg yy, zabierał, wyciągał na siłę, tak? Nogi, nogi mi po prostu się rozjeżdżają. W cudzysłowie oczywiście, tak? Energetycznie czuję, że moja dusza się czuje zagrożona, zaniepokojona, że, że czuję, że, że moja, moja wersja rzeczywistości traci podstawy. Natomiast społeczeństwo mówi, no przecież się nic nie dzieje, nikt ci nic złego nie robi, tak? Mamy taką piękną zasadę, że nawet się nie dotykamy, mamy yy, fizycznie niedotykalność, tak? Mamy to, że yy, generalnie nie wolno drugiego człowieka dotknąć bez jego chęci. Natomiast symbionty nie tylko dotykają, ale gnie, gniotą, wywierają presję energetycznie, tak? Im wolno, wszystko energetycznie wolno, tak? To, to ma być, to ma być właśnie niedotykalność? To jest oszustwo. To jest oszustwo. I co? Taka osoba Będąca ofiarą narcystycznej osoby, symbionta ciemnych sił duchowych, często pragnie zawalczyć o swoje dobro. Często nie wie nawet, co robić, ale czuje wściekłość, bo ktoś nastaje na nią, a ona nie wie, co robić. Stąd bierze się bunt, tak? Bierze się bunt nastolatków. O, nastolatkowi przejdzie, bo to on czy ona jest po prostu w jakimś gorszym okresie. A na narcystycznego rodzica nikt nie pokazuje palcem. Nikt nie wskazuje, że ten narcystyczny rodzic jednak robi kłopot, krzywdę robi swojemu dziecku, tak? A często robi. Ludzie, ludzie bardzo często nie mają ducha i bardzo często e, sobie pozwalają na to, żeby wchodzić z butami w czyjeś życie, nie, nie uszanować czyichś przeżyć, czyichś pomysłów na życie, czyichś celów życiowych. To się mówi o narcyzie, że narcyz uważa swoje dziecko za przedłużenie siebie. Na przedłużenie to oczywiście jest to, że dziecko ma wykonywać polecenia, ma wykonywać chęci narcystycznego rodzica. To jest właśnie to, że narcyzi robią sobie z dzieci ofiary swoje. Przyuczają swoje dzieci do tego, żeby były ofiarami. I siebie, a później w ogóle ofiarami kogokolwiek, no bo narcyz kiedyś umrze jako rodzic i co, dziecko pójdzie gdzieś tam do szkoły, do pracy i, i co? I będzie sobą? No niekoniecznie, bo ta dusza już jest zmarnowana, już jest po, po, potłuczona, jest przygnieciona, już jest nauczona bycia y, przedłużeniem ciemnych i, i, i sługą ciemnych, tak? W tym chlewiku, w którym mieszkamy, te świneczki to niestety, ale y, są traktowane bardzo często przez ciemne siły jako y, istoty, które można wyko- wykorzystywać. I taka ofiara wątpi w swoją wersję wydarzeń, swoją wersję rzeczywistości. No bo nie, mało kto jej powiedział, że ma prawo, tak? Nawet, nawet ci szanowni psycholodzy, do których mam tyle y, zastrzeżeń, nie robią czegoś podstawowego, czyli coś, co się nazywa psychoedukacją. Zapraszają na, na terapię, za które często trzeba dużo płacić, natomiast Wszem i wobec nie robi się w społeczeństwie kampanii psychoedukacyjnych, które by pokazały, jakie na przykład dziecko ma prawa. Nie, nie, nie robi się tego, tylko promuje się na przykład polityków, którzy są bardzo mocno zaburzeni i bardzo często są pod wpływem ciemnych sił duchowych. Tak? No to co się promuje? Ciemni promują ciemnych, oczywiście. <clears throat> Dobrze. Kolejne zachowanie narcyza, które wpływa na ofiarę. Kontrola, ustawianie wy- wydarzeń, wymuszanie. Narcystyczny agresor, narcystyczna osoba, mimo pozorów tego, że on się, czy ona się dobrze, miło zachowuje, to będzie chciał mieć kontrolę nad światem, nad zewnętrznością, no bo on ma poprawną wersję rzeczywistości, to on ma rację. Tak? Jeszcze jakby spadła mi komórka. Jeszcze jakby ten, no, kontynuujemy. <laughs> Jeszcze jakby, może zakończę. Już zgubiłem <laughs> wątek.